Wariant Lotaryński. Rozdział 8. Część druga. Wiadomość o pojedynku dotarła na zamek królewski Lotebosy. Leszczyński z urzędu wydał rozkaz ścigania sprawcy, lecz ponieważ zlecił to Poniatowskiemu, był dziwnie spokojny, że rozkaz nie zostanie wykonany. Orlik tymczasem ze Szczęsnym Bejem pilnie poszukiwali drugiego renegata. Okazał się nim być pan Domaszewicz z Prus Królewskich. Nocą złożyło mu wizytę dwóch zamaskowanych drabów, proponując, żeby poniechał jakichkolwiek myśli o liberum veto. Masz żonę i córki. Piękny dworek nad Brdą, z drzewa, ale podmurowany, na końcu ładnej grabowej alei. Szkoda, żeby stał się on miejscem jakiejś tragedii na podobieństwo nieszczęścia pana Jundziła. Na takie diktum Domaszewicz zaczął się trząść, na kolana padł i płacząc powtarzał, że musi wetować, że pieniądze wziął. Jeśli nie wy, to oni mnie zabiją. Co mam robić, co robić? Zachoruj. I tak, wbrew powszechnym oczekiwaniom, liberum veto nie zostało tym razem użyte. Obrady przedłużono o dalsze 2 tygodnie, a poseł carski Dołgorukow z przerażeniem myślał o raporcie, który przyjdzie mu złożyć carowi. W czasie drugiej sesji Polacy przecież postanowili powołać nowoczesną 30-tysięczną armię. Strach pomyśleć, co będzie dalej, jeśli pójdą w tym kierunku. Martwił się Grigori. Niestety decyzje podjęte przez Sejm w żadnej mierze nie mogły pomóc królowi oblężonemu w Suczawie. Obrońcom coraz mocniej zaglądał w oczy głód, szerzyły się choroby, dezynteria zabrała starego pana Leszczyńskiego, nad grobem stanął Tarło. Na koniec ujawniła się zdrada. Komendant Suczawy, niejaki pan Wiktory Niewiadowski, pół Polak, pół Mołdawianin, uznał, że zginąć za przegraną sprawę nie leży w jego żywotnym interesie. Sobie znaną metodą z oblegającymi twierdzę Turkami się skumał, podając im prosty sposób zajęcia fortecy. Owóż wodę do miasta doprowadzał z pobliskich gór podziemny akwedukt, ponoć jeszcze przez Rzymian budowany, choć żaden historyk o bytności Rzymian w tych stronach nie słyszał. W każdym razie dzięki owej sekretnej instalacji wody nigdy nie brakowało, starczało jej nawet na poruszanie młyna. Natomiast cały jej nadmiar wraz z nieczystościami dwoma tunelami odprowadzany był do podziemnej rzeki. Przy wysokim stanie wody czynne były dwa odpływy, przy słabszym tylko dolny.
Na istnieniu tego mechanizmu opierał się haniebny plan Niewiadowskiego. Oto nocą z 2 na 3 czerwca 1700 roku Samotrzeć z zaufanymi sługami stawidła przestawił. Nikt nie zorientował się, że cały strumień popłynął górą, zaś poziom wody w dolnym tunelu zaczął błyskawicznie opadać. 2 godziny przed świtem setka janczarów, nie czekając na pełne osuszenie chodnika, ruszyła korytarzem do zamku, brnąc niekiedy po pas w błocie, aż dotarli do tajemnych schodów, gdzie Wiktoryn Niewiadowski otworzył im kratę blokującą dostęp na zamek. Sprawnie poderżnięto gardła nielicznym wartownikom. Kiedy Ludwik Jakub się zbudził, miał wokół siebie wyłącznie zbrojnych Turków z obnażonymi szablami. Razem z nim został pojmany królewicz Aleksander i wszyscy dostojnicy. Wojsko wprawdzie mogło jeszcze się bronić, ale oznaczałoby to jedynie bezlitosną rzeź. To też król skapitulował. Nikt nie znał planów wezyra. Zdziwiono się więc mocno, że żołnierzom po złożeniu broni pozwolono się oddalić, starszyznę zaś zajętym skarbcem i całą kancelarią powieziono do Stambułu. Trzeba przyznać, polskiego króla traktowano cały czas z najwyższymi honorami, choć odmawiał on udziału w jakichkolwiek fetach, przepędzając czas na modlitwach i medytacjach. Zastanawiano się, jaki haracz za jego uwolnienie zażąda rząd turecki i jakie mogą być warunki pokojowe. Europa zareagowała nader powściągliwie na internowanie polskiego awanturnika, który, jak pisały gazety, sam był sobie winien tragicznemu położeniu. W dodatku całą sprawę Zachodu zaprzątała sprawa sukcesji hiszpańskiej po bezdzietnym Karolu II. Początkowo rozwiązaniem najprostszym wydawał się podział schedy po monarsze, w którego królestwie nigdy nie zachodziło słońce. Wyczerpany wcześniejszymi wojnami Ludwik XIV przy pomocy Wilhelma Orańskiego zawarł wstępne porozumienie z cesarstwem. Tron Hiszpanii wraz z koloniami zamorskimi i południowymi Niderlandami miał przejąć Karol, arcyksiążę austriacki, który miał się za to zrzec swego wiedeńskiego dziedzictwa, aby uniknąć połączenia obu koron w jednym ręku. Francji miał przypaść kraj Basków i domeny we Włoszech. Planowano też wymianę terytoriów. Książę Lotaryngii Leopold miał oddać swój kraj Francuzom w zamian za księstwo Mediolanu.
Były to jednak rachunki czynione bez właściciela. Ten nieomalże na łożu śmierci desperacko postanowił ratować całość swego imperium, zapisując wszystko Bourbonom, wnukowi króla Słońce, Filipowi Andegaweńskiemu. Oznaczało to wojnę wszystkich przeciw Francji. Nic dziwnego, że oba zwaśnione bloki chciały mieć Turcję po swojej stronie. Już wcześniej Francuzi zdecydowali się unowocześnić i dozbroić flotę turecką. Po zajęciu przez Rosjan Azowa widać było, że wyrasta nowy konkurent na morzach świata. Zwłaszcza że Piotr I zaczął pilnie rozbudowywać stocznię wojenną we wsi Rostów na północ od Azowa. Fortyfikował też silnie sam Azow. Miał pod tym względem doświadczenie. W Archangielsku nad Morzem Białym zwodowano bowiem pierwsze trzy jednostki bojowe mające być zaczątkiem przyszłej floty carskiego imperium. Sam car doglądał inwestycji, mając w tym względzie osobiste doświadczenie, albowiem podczas swej podróży na zachód pracował przez pewien czas w holenderskiej stoczni pod nazwiskiem Timmerman i ponoć jako człowiek chutliwy podczas tej praktyki napłodził niemało małych Timmermanów od Rotterdamu po Hagę. Oczywiście Azow miał znaczącą przewagę nad Archangielskiem. Nie zamarzał na pół roku. Tymczasem z wiosną 1700 roku trzy jednostki z flagowym Świętym Piotrem popłynęły dookoła Europy i przesmyknęły przez dardanelskie cieśniny, docierając do Azowa. Przyspieszyło to reakcję Turków, którzy nie mogli żadną miarą się zgodzić, by Morze Czarne przestało być ich morzem wewnętrznym. Na ich prośbę Ludwik XIV wypożyczył słynnego admirała Jeana Barta, który właśnie przeszedł na emeryturę, a ten poprowadził flotę ku brzegom Krymu. Siły starły się 11 czerwca w cieśninie Kerczeńskiej. Bitwa przyniosła pełny sukces muzułmanom. Flagowy okręt Święty Piotr poszedł na dno, pozostałe jednostki poddały się Turkom. Zbombardowano Azow, a desant turecki do szczętu spalił stocznię w Rostowie. Te radosne wiadomości mógł zakomunikować Ahmed III swemu jeńcowi, który przywieziony do Konstantynopola 2 lipca stanął w pałacu Topkapi przed sułtanem. Klęska Rosji nie zmartwiła go szczególnie, ale warunki postawione przez monarchę wywołały w nim autentyczną desperację. Ahmed nie chciał haraczu ani ustępstw terytorialnych. Domagał się za to, by władca Lechistanu złożył mu hołd i uznał się lennikiem Wysokiej. Nazwa ta, Wysoka Porta, pochodziła od gigantycznej bramy, przez którą wchodziło się na tereny zastrzeżone dla władz państwa otomańskiego. Ludwik II Jakub odrzucił tę propozycję z najwyższym oburzeniem. Odprowadzono go do jego apartamentów. Podobny zabieg miał się powtarzać co 3 dni. Każdorazowo obniżano szczebel negocjacyjny.
Najpierw zamiast sułtana spotkał się z nim wielki wezyr, potem mufti, duchowy zwierzchnik Stambułu, wreszcie 11 lipca Sandżak Bey, dowódca stołecznego garnizonu. Każdorazowo też po powrocie z rozmów czekało Sobieskiego skromniejsze pomieszczenie. Na koniec tylko zakratowana cela. Wzrastały też przedstawione warunki. Wezyr Numan domagał się oddania granicznych twierdz po Zamość i Tarnów, mufti zażądał przejścia na islam, wreszcie Sandżak Bey podprowadził ledwie trzymającego się na nogach króla do okna i wskazał dziedziniec, na którym wznoszono szafot. Codziennie tracić będziemy jednego z waszych wodzów, chyba że ustąpicie. Pierwszy w kolejności będzie wasz brat, podkanclerzy Aleksander. Tego dla Sobieskiego było zbyt wiele. Następnego dnia znaleziono go powieszonego na własnym pasie w celi. Oczywiście rzecz ogłoszono jako wynik ciężkiej choroby, a ciało pokazano jedynie Aleksandrowi Sobieskiemu. Ten kompletnie zdruzgotany ani myślał się dalej opierać. Zawsze słabej kondycji psychicznej, wpierw w cieniu matki, potem brata, nie był zdolny nawet do popełnienia samobójstwa. Przyjął nominację sułtańską na wielkiego hospodara Litwy i Korony, podpisał specjalną proklamację do stanów Rzeczpospolitej datowaną na dzień 1 sierpnia 1700 roku. Co do przejścia na wiarę proroka, liczył w duchu, że przynajmniej ten obowiązek mu się upiecze. Ciąg dalszy nastąpi.